Coś wycięło mnie przy poprzednim filmie, pewnie mi się karta kończy, muszę przeładować kartę na laptopa. Ale i jaja. My sobie stoimy o tu, o tu. A wszystko się kończy, jeżeli się kończy w ogóle. Być może, że tam dopiero przy godzinę, przy rondzie. O, jest pierwszy kampervan. Jest pierwszy kamperwanik. Lubimy to miejsce. Byliśmy prawie dwa tygodnie rok temu. Też kamperwanem, tyle tylko, że pożyczonym. No i jest fajnie, jest po prostu fajnie. Cisza, spokój, czysto, przede wszystkim czysto. O, tutaj już ktoś wyjechał, no to tutaj by się kończyło. No, by wyjaśniało, skąd tyle ludzi od siódmej rano. No dobra, później pokażemy wam, że ona stoi w kolejce, do rejestracji zresztą. Później pokażemy wam, jak się uda nagrać reakcję dzieciaków. Natalia wczoraj wyczaiła już, jak przejeżdżaliśmy w nocy obok. Wieczorem jeszcze wtedy. Jak przejeżdżaliśmy obok. Widziałam znak, widziałam znak, Village. Mamo, tato, byliśmy tu. No wiem, byliśmy, jedziemy dalej. Prawie się wsypaliśmy. No dobra, zobaczymy. Do następnego, hej.